Bullseye.
Cześć czołgiści, witam Was Stolper. Dzisiaj będzie taki troszkę nietypowy odcinek, ponieważ wysłałem maila ze swoją bitwą do Faji. Następnego dnia już Faja do mnie odpisał, że podoba mu się ta bitwa i zaprasza mnie do siebie na T S A. Także spróbuję zrobić coś w stylu takiego making of y, bitew y, u Faji, które Faja nagrywa na, na, na YouTube. No i właśnie, zaczniemy od tego, że Faja podesłał adres T S i hasło do wbicia na T S A do, na TeamSpeak klanu WIN. Więc wchodzimy na tego T S A.
Disconnected. Connect insufficient permissions.
No i już jesteśmy na T S i czekamy na Faję. Jestem ciekaw, ile będzie trwało oczekiwanie. O, i widzicie, został nawiązany kontakt z nami. Faja napisał witam i poprosił, żeby poczekać dziesięć minut.
User joined your channel.
Halo, halo?
Siema.
No cześć. Yy, Masz jeszcze czas, tak?
No jeszcze mam.
To szybciutko pójdzie. Yy, Tyle, ile trwa bitwa.
Spoko.
W zasadzie ym, wygląda to w ten sposób, że y, odpalamy powtórkę ja i ty, zatrzymujemy na dziesiątej sekundzie przed rozpoczęciem bitwy. Jak idzie to odliczanie piętnaście, czternaście, trzynaście, na dziesiątce dajesz pauzę.
Jasne.
Mm, Ja, ja też pauzuję, ja tam y, włączę, znaczy y, później odliczam y, do startu, gotowy start. Na y, start, tylko że y, kwestia jest taka, że ja jeszcze tego czterysetnego odcinka nie nagrałem, wie- więc y, to, co teraz nagramy, dopiero będzie wyemitowane po tym czterysetnym odcinku.
Mhm. Aha, no spoko.
No ale fakt faktem, mm, patch się teraz zmienia, więc y, prawdopodobnie za, za cztery dni będzie patch dziewięć siedem, więc y, po prostu już to będziemy mieć nagrane, nie?
Mhm, dobra.
I mówisz, że trzepła ci się y, mecz, najlepszy mecz na tym czołgu.
No wiesz co, tak niespodziewanie dosyć, bo w twierdzy odpalili bonusa, wiesz, dziesiątego poziomu Ministerstwa Wojny na siedem dni premium do wygrania. Trzeba było trafić osiem czołgów i wygrać bitwę, więc ja przede wszystkim chciałem zrobić te siedem dni premium, zwłaszcza że to było już moje trzecie podejście. Wcześniej na Baci mi dwa razy udało się uszkodzić siedem czołgów, a że Bat był w bitwie po nieudanej, wiesz, to mówię, a spróbuję te czterdzieści cztery zrobić tę misję. No i tak przez przypadek wyszła dobra bitwa.
Mhm.
No, można powiedzieć wręcz bardzo dobra bitwa.
Na pewno na to się nie zapowiadało od samego początku.
No, tutaj widzę, że oczywiście tam w innych patchach udało się kolesiom zrobić lepiej, ale to jest jeden z topowych wyników z ostatnich patchy.
Mhm.
A w tym patchu najlepszy. Jeżeli chodzi o ten czołg oczywiście. <clears throat> Dobra, bo teraz nagrywałem filmik o rekrutacji do klanu Win cztery.
A słuchaj, sam też zacząłem sobie robić taki yy, kanał na YouTubie. Nie będzie problemu, żebym sobie na koniec go zareklamował, że zapraszam na swój kanał, czy coś w tym stylu.
Zawsze, jeżeli ktoś chce coś powiedzieć, zawsze ma taką możliwość, tylko musisz mi wysłać link do tej strony.
Jasne.
<clears throat>
Proszę.
Taki trollowaty trochę ten y, baner masz.
No, coś trzeba było wrzucić.
A tak z głosu raczej brzmisz poważnie.
No, jeszcze trzydziestki jeszcze nie ma.
Mhm. No, y, masz ten filmik u siebie wrzucony, ale y, damy na to.
Ostat...
Y, ja, ja nigdy tak nie robię, jeżeli ktoś go pokazywał, ale można powiedzieć, y, twój kanał jeszcze nie jest na tyle popularny, y, żebym... Y,
Otóż to.
no, bo jak tam Norbi, czy, czy Hallak, czy Multi pokażę, to wtedy, wtedy ja już nie chcę pokazywać. A dużo tych filmów już zrobiłem.
No, tam troszkę z twierdzy, troszkę z plutonów, z kolegami.
Dobra. Teczka. Gotuję programik. <clears throat> Stars Klan.
Powtórz jeszcze raz?
Klan Stars, tak?
Tak, Stars, Stars, Silver Stars.
To chyba ktoś już u mnie występował z klanu.
Sreb...
Ostatnio tak się...
Nie mam, nie mam pojęcia, wiesz, ja tam jestem chyba dopiero niecały tydzień w tym klanie.
Aha. No ale jak klan już ma ministerstwo na dziesiątym poziomie, to znaczy, że daje radę.
No, jest nastawiony przede wszystkim na twierdzę. A ja szukałem takiego klanu, który już ma rozbudowaną infrastrukturę właśnie na tej twierdzy.
No, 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 no. <clears throat> Już mamy pięć dziesiątych budynków. <laughs>
To u nas cztery są.
O, to też ładnie. Bardzo ładnie. Tylko że bez sensu na przykład ten, rozbudowaliśmy tą jednostkę na przykład jakąś bombardującą albo coś, a to w ogóle się nie używa prawie. Chociaż przydaje się.
Y, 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 y. Tak to mamy finansową, później jakiś tam, y, jeżeli chodzi o odzysk y, punktów. Później mamy ten, y, a-, te ataki właśnie, y, góry w czasie twierdz. No i wiadomo, Ministerstwo, Finansówka i, i, i główna, nie?
Mhm.
Aha, bo ty przecież, y, ten, prawdopodobnie o osiemnastej masz jakiś mecz albo coś, to trzeba zaczynać, nie?
Znaczy się o osiemnastej zadanie będzie odpalone <laughs> z dziesiątego poziomu Ministerstwa Wojny, także ciekawe co tam, ciekawe co wpadnie dzisiaj.
Mhm. My mieliśmy, znaczy ja ci powiem tylko jedno, że nie wiem, czy wiedzieliście o tym, ale był bug, już niestety go nie ma.
E, tak, wiem, słyszałem, że kilku chłopaków zamiast tysiąc golda dostało po trzy tysiące golda w klanie jakby.
To był, to był bug, jak były misje właśnie z Ministerstwa Wojny na Plutony. I to wystarczyło, że zrobisz tą misję i po prostu y, zmieniasz Pluton, nie? Y, Inny dowódca, chyba coś takiego Plutonu, nowy Pluton z nowym dowódcą Plutonu, czy jakoś takoś. I wtedy y, znowu wykonacie tą misję, to znowu cały Pluton dostaje nagrodę. Mm, tylko że to były te misje takie, gdzie cały Pluton musiał coś wykonać, nie?
No ja właśnie dzień, dzień po tym bugu dołączyłem do klanu chyba, jakoś tak było.
No, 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 no. To kolesie po prostu czasami na przykład sześćset tysięcy było, to y, czterokrotnie, albo właśnie trzy tysiące golda, albo dwa tysiące golda. No mi się nie udało z tego wykorzystać niestety, bo za późno się zajarzyłem. Dobra, to jeszcze momencik do kibelka.
Spoko.
Kurwa, ale mi ten serial Pokaż, co potrafisz. czterysta odcinków, ja pierdolę.
Tam już widziałem właśnie,
To już jakaś telenowela.
widziałem właśnie tam opisy, ludzie już wypisywali, co by chcieli zobaczyć w czterysetnym odcinku.
No, no wiesz, gdybym... Kurde, no niestety ja wiesz, sam sobie mieszkam i ja najbardziej lubię grać i sobie popijać piwko, nie? Po prostu taki mam, tak lubię, nie? Oczywiście to się wielu nie podoba ludziom, ale każdy żyje jak chce, nie? No i, i, i po prostu, no gdybym nie pił tyle tego alkoholu, to prawdopodobnie te moje filmy byłyby zapewne lepsze. Ale to tak.
A czasem, czasem śmieszne, śmieszne rzeczy jakieś tam ci się zdarzą, przekręcić jakieś słowo, to naprawdę wesoło jest.
A, jeszcze miałem otworzyć stronkę z czołgiem T czterdzieści cztery, tak żeby jakiejś cyferki nie będziesz pamiętał, to O, muszę się dzisiaj skupić i kurwa coś wymyśleć na ten czterysetny odcinek. E, oglądałem chyba już sto powtórek, kurwa, żeby coś wybrać. Już z patchy od osiem cztery do, do dziewięć dwa, różne tam. Chciałem jakiś, jakiś piętnastkę jebnąć, nie? Oglądałem te bitwy, ale kurwa ci kolesie nie chcą wystąpić. Jacyś tam Szwedzi, Węgrzy.
No to aż tak, aż tak szukasz?
No, no chciałem, wiesz, chciałem na czterysetny odcinek jebnąć po prostu piętnastkę, nie? piętnaście kili. Koleś, kurwa, na siódmym, szóstym, czy tam którymś tierze jebnie piętnaście kili, nie? No ale, no dupa. No fakt faktem byłoby to coś, nie?
Jasne, jasne. Raz dawno temu widziałem tylko bitwę, jak koleś na to osiemnaście, piętnaście fragów zrobił. Na, chyba na kopalniach. Ale to już sto lat temu było.
Jakiś Polak?
A nie pamiętam, wiesz, no to bardzo dawno temu było. Ale był filmik na YouTubie z, z tej bitwy, także jakbyś sobie poszukał, to myślę, to znajdziesz go.
Dobra. <clears throat> A, czekaj jeszcze to. Tak. <clears throat> Yy. Okej, masz pauzowane? Do rozpoczęcia bitwy pozostało zero zero dwukropek dziesięć?
Czekaj, nie, czekaj, odpalam bitwę. Dobra, już spauzowałem.
Dziesiąta sekunda, tak?
Dziesiąta, tak.
<clears throat> No dobra, no to co? To w zasadzie możemy zaczynać. Ja tylko o. Yy. Jeszcze sobie beknę. <clears throat> To co, jesteś ready?
Ready.
A więc yy, do startu, gotowy, start! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nową setkę y, odcinków z serii Pokaż co potrafisz. Za uwagę. No i zapraszamy do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się.
Dzięki.
A, tragedii nie było.
<laughs> Aż, aż tak?
Nie, nie, to znaczy yy, w porządku myślę.
No też chyba nie było źle.